Siłownik hydrauliczny PRESKO do sterowania ruchomym osprzętem maszyn i pojazdów. Najważniejsze elementy zewnętrzne siłownika to uszy służące do montażu, tłoczysko, poprzez wysuw tłoczyska dochodzi do sterowania osprzętem, cylinder, porty zasilania do podłączenia przewodów układu hydraulicznego, kalamitki do uzupełnienia środka smarnego, panewki do uregulowania pozycji siłownika względem elementów konstrukcyjnych osprzętu. Przy doborze siłownika należy zwrócić uwagę na skok, czyli długość wysuwu tłoczyska względem cylindra, długość po złożeniu, długość całkowitą, średnicę uszu. W naszej ofercie dostępne są siłowniki o różnych wymiarach, między innymi długość trzydzieści siedem centymetrów i skok szesnaście centymetrów, długość pięćdziesiąt sześć centymetrów i skok trzydzieści pięć centymetrów, długość osiemdziesiąt siedem centymetrów i skok sześćdziesiąt trzy centymetry, a także siłowniki dedykowane do ładowaczy czołowych TUR o skokach pięćdziesiąt centymetrów i sześćdziesiąt trzy centymetry. Zapraszamy na naszą stronę hydromech kropka e u.